Cześć! Mam dziś dla Was kilka ćwiczeń z cyklu Psychologia na skróty. Chciałabym, żebyś opowiedział swojemu problemowi o sobie. Znaczna część Twoich problemów wynika nie z obiektywnej rzeczywistości, a z Twoich subiektywnych emocji. Wpływając na emocje, wpływasz na swój odbiór problemu, a często na sam problem. Mówimy tu o wszelkich problemach takich jak związki, pieniądze, dzieci, samopoczucie, rozwój itd. Dlaczego, kiedy masz problemy, Twoje emocje przygniatają cię i zamiast pomagać tobie, pogłębiają ten problem? Zastanawiałeś się nad tym? Długo mogłabym mówić o neurologicznych mechanizmach związanych z emocjami, ale pójdę na skróty. Twoim emocjom, twojemu mózgowi wydaje się, a wręcz on jest przekonany, że ty wciąż jesteś dzieckiem i ten problem cię przygniecie, przerośnie. Mechanizm jest prosty. Głównie ścieżki neuronalne w twoim mózgu odpowiedzialne za reakcję na zagrożenie tworzyły się w twoim dzieciństwie i ciągle w nim tkwią. W reakcji na zagrożenie czujesz, reagujesz, przeżywasz, myślisz jak dziecko. Oczywiście na to składa się myślenie dorosłego. Trzon reakcji to jednak twój dziecięcy mózg. To fatalna wiadomość. Nasze dziecięce reakcje zamiast pomagać rozwiązywać problemy, pogłębiają je. Niestety. Dobrą wiadomością jest, że mając tę wiedzę, można sobie znacząco pomóc. A więc opowiedz swojemu umysłowi o sobie. Numer 1. Zlokalizuj część związaną z emocjami, taką jak lęk, złość, bezradność, smutek itd., kiedy masz problem. Po prostu nazwij miejsce, w którym są emocje. Żołądek, brzuch, ramiona itd. Numer 2. Spróbuj sobie wyobrazić, jak ta część wygląda.
Na przykład w postaci chmurki, kulki i tak dalej. To nie musi być szczegółowy obraz. Numer 3. Powiedz do tej części: słuchaj, jestem tobą z przyszłości. Kiedyś, kiedy byłem mały, mała, wspaniale mnie chroniłaś, ale chcę ci powiedzieć, że już dziś jestem dorosły, dorosła. Nie musisz już tak bardzo mi pomagać. Sama, sam też sobie świetnie radzę. Następnie opowiedz tej części troszkę o swoim dorosłym życiu, o tym, jak sobie do tej pory radziłeś, radziłaś z takimi problemami, o tym, że masz doświadczenie, zasoby, pracę, przyjaciół, jakieś oszczędności i tak dalej. Opowiedz o sobie. Numer 4. Ważny bardzo. Mów do tej swojej dziecięcej części łagodnie, z miłością, troską, współczuciem i życzliwością. To ogromnie ważne. Im bardziej będziesz do siebie mówiła, mówił łagodnie i delikatnie, tym to ćwiczenie będzie silniejsze. Życzę Tobie powodzenia, ponieważ poprzez takie proste ćwiczenie możesz pożegnać emocje, lęki, które męczą Cię latami. Podam Tobie książki, które mogą być dla Ciebie pomocne. Książka Miłość ducha, Bert Hellinger. Książka numer 2 to Terapia Systemu Wewnętrznej Rodziny Richarda Schwartza. Kolejna książka to Jak rozwiązać konflikt wewnętrzny Jay Earley. I kolejna Zrozumieć ACT. Terapia akceptacji i zaangażowania w praktyce Russa Harrisa. Życzę Tobie wspaniałych ćwiczeń.